Siemaneczko, z tej strony Prommekk, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft na Krawędzi. Ale tym razem idziemy na, moi drodzy, wyprawę, na pierwszą część wyprawy. Tak jest, to dawno, bardzo dawno temu był ostatni odcinek. I w tym ostatnim odcinku, jak widzieliście zresztą, no ja nawet nie pamiętam, co było. Ale dzisiaj przypada, że trzeba dokończyć, moi drodzy, dokończyć budowę. Znaczy budowę, trzeba iść na wyprawę, więc idziemy na wyprawę. Ostatnie odcinki to była głównie farma plus jakieś tam jeszcze inne rzeczy. No a dzisiaj to już będzie stricte wyprawa do po prostu innych miejsc. Miejmy nadzieję, że udana. Wiadomo, nadzieja matką głupich, no ale jest szansa. Wszystkie swoje dzieci równo kochać, jakoś tak. Tak jest, moi drodzy, no. Cóż, widziałem na shortsach, że jest troszkę większe zainteresowanie niż ponownie na YouTubie, co szczerze w ogóle mnie nie dziwi. Na YouTubie na odcinkach, ponieważ no, to było bardzo do przewidzenia, że może się coś takiego stać. Naprawdę, to nie było jakieś ciężkie do przewidzenia. Szukam, wiecie co? Łóżka. Trzeba będzie specjalnie iść zrobić jedno. Dobrze, to idziemy się wybrać, żeby zrobić jedno łóżko. Swoją drogą, moi drodzy, właśnie, nie wiem, czy widzicie, ale właśnie dzięki temu, że ta minimaps levels off, patrzcie, co się dzieje. Widzicie? Na blokach. Jakieś takie dziwne, bardzo dziwne, moi drodzy, rzeczy. Ja nie wiem, co jest lepsze dla widoku. To mi się miesza, ale to jest jakiś, moi drodzy, to jest, moi drodzy, może jakiś po prostu, nie wiem, moi drodzy, nie mam pojęcia. To jest problem generalnie. Mipmap levels, to jest problem. Bez tego nie ma tych na przykład czerwonych obwódek, także na razie gramy bez tego. Mam nadzieję, że będzie się grało chociaż w miarę przyjemnie.
Potrzebujemy 12, mamy 4. 5. Muszę sobie stąd w sumie zabrać, ale nie wiem, czy będzie działać. 6, 8, 9, 10, jednak 9, 10, 11, 12. No i już nas w jakiś sposób to zabezpieczyło. No i tak, moi drodzy, co z endem tutaj, bo niestety sprawdziłem na innym świecie i end jest tutaj niedostępny dla nas, ponieważ sam świat został wygenerowany na 1.7, gdzie aktualizacji endu jeszcze najbynajmniej nie było. Teoretycznie jest to logiczne, ale no szkoda. Szkoda, bo szczerze się spodziewałem, że się uda. No ale chyba nie tym razem. Potrzebujemy jedno drewno, jedna sztuka drewna, czyli potrzebujemy trochę kości. To tu kości mam, no właśnie. I odrobinę, więc... No i cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się daily ogólnie spoko ogląda. Staram się w jakiś sposób, myślę, że zaspokoić wasze potrzeby. Nie no, to przykro mi bardzo. No ale wiadomo, no, możecie mi powiedzieć, co trzeba ulepszyć, no to to będzie ulepszane, tak? Dobrze, moi drodzy, ten odcinek będzie pierwszą częścią wyprawy, a na następnym dniu, kiedy będzie Minecraft na krawędzi, będzie druga część tej wyprawy. Tak, zostało to podzielone, ponieważ na wyprawę łącznie pewnie z półtorej godzinki na to zejdzie. I to na spokojnie. Lekką ręką tak zwaną. Ponieważ zbliżamy się do momentu, kiedy idziemy do twierdzy. No i przygotowywania muszą być naprawdę mocne. Nie wiem, czy nie ścina, jak tak chodzę. 46 FPS-ów. Tam szedłem dalej, pamiętam chyba. Więc tam sobie pójdziemy. I teraz tak. Co trzeba pamiętać? Trzeba pamiętać, żeby być ostrożnym. To na pewno. Trzeba pamiętać o tym, że jak się zbliża noc, to trzeba się obudować 16 bloków na 16 bloków z każdej strony i po prostu sobie postawić łóżko. No po prostu, żeby sobie na spokojnie móc przespać noc. No i w ten sposób właśnie, moi drodzy, dobić do brzegu.
W wyprawie. A ja już naprawdę duże ilości terenu tutaj zwiedziłem, jak tak patrzę. No bo wypraw to już było bez liku tak naprawdę. Już rezultat na razie żaden, to wypraw było bez liku. Po tych wszystkich torach może się poprowadzi kolejkę, no ale to już, moi drodzy, kiedy indziej. Przynajmniej nie teraz. Skąd będzie bliżej, stąd czy stamtąd? Przydałoby się pójść do tamtej świątyni, nie? Cóż, moi drodzy, no... Timelapse. No, moi drodzy, dobijamy do brzegu, ale coś mi się wydaje, że to będzie puste w środku, ponieważ usłyszałem dźwięki, tak jak się wchodzi do kopalni w Minecrafcie. A jakby ktoś nie wiedział, takie dźwięki są tylko wtedy, kiedy jest większa przestrzeń. Także bardzo jest możliwe to, że po prostu to jest puste w środku. Niestety albo stety. Boże święty, dlaczego ja sobie... Dobra, nie zwracam na to uwagę. Chociaż w sumie fajnie by było, bo potrzebuję tego. No nie wiem. Nie wystarczy mi na pewno. Nie, może znajdę nawet wełnę, ale nie mam drewna. O, to fajnie się robi kolorowo. Naprawdę robi kolorowo. Trzeba będzie wracać po łóżko znowu. No cóż, życie. Ej, nie, to może dlatego. Aha. Okej. Okej, wspaniale. Jednakże trzeba sobie uporządkować miejsce w ekwipunku. Piasek jest dla nas ważny i oczywiście... O kurde, no dobra. O! Powiem tak. O proszę. Powiem tak, no. Opłacało się? Myślę, że jak najbardziej. Już tu nie wezmę, bo nie zdążę. Idzie zachód słońca. Wiecie co? To trzeba chyba będzie przekimać. Mam takie wrażenie. Wolę sobie zjechać na dół. Ale to trzeba będzie gdzieś zostać w jakimś jednym miejscu. Bo nie ma co przez noc wracać. Mam takie wrażenie, że nie będzie sensu. Tyle, ile będziemy w stanie, no to raczej sobie wrócę, ale to tak odrobinę tylko. No i co? No i chyba koniec będzie tego odcinka pierwszego z wyprawy. Drugim trzeba będzie iść w drugą stronę, tak? Z tą stronę już widać, że to są takie odległości wyjątkowo długie i duże.
Bo żeby przejść z jednej na drugą stronę trzeba naprawdę, naprawdę dużej ilości siły. Tutaj widzę już pierwsze moby. Dobra, nie ma sensu. I co, trzeba czekać do końca nocy. To co, jakiś... No to można w sumie cięcie nawet zrobić. Także do zobaczenia zaraz. No moi drodzy. Jak już dobrze widzicie, leci wschód słońca. Szkielety umierają. A światło oświeca... O kurde. Stop. Robi niebezpieczne bardzo. Nie wiem dlaczego. Potrzebuję w takim razie troszeczkę wygonić. O to. Dokładnie. Teraz pytanie, bo będzie ciężko, mówię. Będzie ciężko, tylko czy pająki mnie atakują, czy nie? To jest mega istotne pytanie, które trzeba sobie teraz zadać. Czy pająki mnie atakują, czy nie? Atakujesz mnie? Chyba nie. Jest stary. Jeden zły ruch. Jeden zły ruch, kochani, i ja nie żyję, nie? Pływaj, stary. Właśnie, bo pająki są za ciężkie, żeby spłynęły. To jest nasz problem. Ja pierniczę. No powiem wam, że <laughs> nigdy bym się nie spodziewał, że coś takiego może nastąpić. Takiego laga chwilowego. Dobra, ale ważne, że przeżyłem, tak? Okej. I pająku, ty mnie nie zaatakujesz, nie? Myziomy. Yo. Pająki to moje ulubione stworzenia w tej serii. Naprawdę. Patron serii to będzie pająki. Lecimy, lecimy, bo mamy mało czasu, ale przynajmniej już prostą drogę. Lecimy sobie w szybkim tempie i zakończymy ten odcinek. Jeżeli dożyjemy, to oczywiście dużym sukcesem. Jak nie, no to trzeba będzie myśleć, co dalej. Bo to już naprawdę daleko zaszliśmy w tą stronę. A w drugą stronę właśnie wręcz przeciwnie. W drugą stronę jakoś się tak za bardzo nie kierowaliśmy. Mocno, bo tutaj bardzo mocno skręciliśmy. A w drugą stronę, no to w następnym odcinku, no tak jak wam już mówiłem, tak? No i fajnie, no i ten odcinek będzie chyba widziany 12, czy któregoś tam. I co no. Szykujcie się na grudzień tak naprawdę, no. To co teraz widzicie, to jest po prostu test mojej wytrzymałości, czy ja jestem w stanie tyle filmów zrobić, nagrać, żeby mi starczyło czasu. Żeby takie fajne schodki zrobić. Pyk, pyk. Okej. Mów schodki. Kiedyś mnie to jeszcze wykrzaczy. Jak polecę sobie w jedną, w którąś stronę. Tak, i w ogóle tu jest czarna wełna, więc można sobie robić też czarne łóżka i mamy torcze. W razie było torcze w sensie pochodnia. O Boże, nie, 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 teraz to poczułem. W sensie poczułem to już wcześniej, tylko stwierdziłem, że nie ma potrzeby wyłączać. Auto jump musi być wyłączony, jak wracam, bo już to mnie chyba raz pokonało na tym świecie. A najbynajmniej nie chcę, żeby taka sytuacja zdarzała się tutaj częściej. A więc po prostu na spokojnie trzeba się przygotować, nie? Już jesteśmy przy bazie, jak mnie to cieszy, jak mnie ten widok raduje. W ogóle w lewą stronę, nie, w tą stronę, patrzcie, w stronę na przykład tamtej twierdzy. Tą twierdzę dopiero zwiedzamy. Dopiero zwiedzamy 30 chyba listopada, mam taką wrażenie, że na tą twierdzę idziemy. Takie mam wrażenie, nie? Bo coś mi świta, coś dzwoni, ale nie wiem, w którym kościele. Teraz już do końca roku staramy się przejść Minecrafta tak naprawdę. Zobaczymy, co tutaj. Jezu, jakbym spadł do tej dziury, to przysięgam. No, ale do końca roku już się staramy przejść Minecrafta, no i miejmy nadzieję, że nam się to uda. Widzę, że tutaj nether portal, dobra. Okej, okej. W którą stronę ja jeszcze tak za bardzo się nie nakierowywałem? Tam cały czas, tutaj jak widzicie. Do przodu mnie ani razu nie było. Nie? Ale nie wiem, czy do przodu cokolwiek jest, żeby iść. No sobie spróbować ten jeszcze tą skalę zarąbistą. Jest! I to nawet spore ilości. To można spróbować z tamtego miejsca iść. <clears throat> Iść w tamtą stronę. Cóż, no mam nadzieję, że się uda. Można też na przykład pracować nad tym, żeby... Jezu, myślałem, że to jest spadek w dół. Można też pracować nad tym, żeby tą farmę w jakiś sposób ulepszyć, prawda? Bo my potrzebujemy głównie pistonów, które będą w tym miejscu i będą po prostu tą wodę odsysały. A do pistonów jest potrzebny chyba jeden czerwony proszek, więc trzeba będzie zabijać wiedźmy.
Które tu są. Gdzieś. Chyba. Mam już 7 czerwonych proszków, a ile potrzebuję? Bo w sumie jeżeli mam, to już w sumie możemy to na... Co to jest? Czemu to jest w moim domu? Mój dom jest jeszcze niedoświetlony? Czy o co chodzi? Czemu to się zrespiło tutaj? Jak przecież to nie miało prawa się tu zrespić. Nie wiem. Różne rzeczy się dzieją na tym świecie i różnych tych rzeczy nie rozumiem. No w sumie czerwonego proszku tak na ogół nie będziemy potrzebować w tej pierwszej części, tej do przejścia świata. W ogóle nie wiem, czy będę to kontynuował, nie? Czy będę w ogóle to kontynuował. Jedno żelazo, jeden proszek, no i deski kobel, no to to wymiennie. Ile ja mam tego żelaza, ile mam proszku? Ile? Ile potrzebuję? Do automatyzacji kompletnej ile potrzebuję? A w sensie, czy to jest w ogóle potrzebne, ta automatyzacja? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale nie, bo ja wątpię, że ta automatyzacja jest potrzebna na razie. Z tego względu, że no po prostu, no jakby to nie jest jakaś mega duża farma. Jeszcze. Mam nadzieję, że ją kiedyś jeszcze mi się zdoła powiększyć. Nie jest to jakoś na razie duży mój silnik czasowy, jeżeli chodzi o to. Dobrze, jeszcze może sobie zrobimy porządek, moi drodzy. To czy ja mogę w ogóle pisać na tabliczkach? Sprawdźmy to. Czy mi pisanie na tabliczkach, ja nie wiem, wiera. 12, no właśnie. No właśnie, a i ten frame'ów my raczej w tej grze nie uzyskamy. Dobra, no to co, bierzemy. Podpisujemy jakoś tak, tu będzie, nie wiem, cokolwiek. Bo chyba jak tego nie rozczytamy. Dobra. Tu są rzeczy z wypraw, jak widzę. Więc siodełka, więc tu diamenty, bo tutaj są łupy z mobów oraz surowce. To są takie, to też idzie do tej kategorii, to nie, ale to tak. Minecarty i raile, niech będzie. To jest duża skrzynia, nie wiem na co. Tu jedzenie głównie. Czyli głównie, no w całości. Okej, ten rotten flesh jeszcze sobie tutaj. Jedzenie i sadzonki, jak widzę.
Tam, tutaj bloki budowlane, no to wiadomo. Jest to nic trudnego. W sumie to nie wiem. Też można, bo to jest też w sumie blok budowlany. Okej. Narzędzia. Tu będą narzędzia i zbroje. W takim razie chyba, że tu jest jeszcze jakaś skrzynka wydzielona na narzędzia i zbroje. Nie, no to tu będzie. Flint and Steel to jest takie złoto, że my to mamy. Naprawdę. Tutaj mamy jeszcze siodełko name tag. A tutaj enchant. No i co, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Do zobaczenia już w najbliższym czasie, na najbliższym odcinku. Cześć. No i papa. Pa.